Witam w kolejnym odcinku programu e-Kobieta. Tym razem rozmawiać będziemy o masażu i jego nie tylko leczniczych właściwościach, ale przede wszystkim relaksacyjnych. Potrzeba nam takiego ciepła i jak się dowiedziałam, ciepła możemy trochę zaczerpnąć u Was w salonie i wybrać sobie masaż, który przenosi w zupełnie inną krainę. Co to jest za masaż i dlaczego o nim się tak mówi, że jest właśnie taki nietypowy i magiczny?
No jest to nasza nowość, jest to masaż hawajski lomi lomi. Jest masażem wykonywanym na gorącym oleju kokosowym i przenosi nas właśnie do niezwykłej krainy ciepła, słońca i zapachu kokosu.
Wiemy już, że Pani słynie z takich bardzo nietypowych masaży, które wykonywane są nietypowymi częściami ciała. Jak jest w tym przypadku? Czy również nas Pani zaskoczy?
<laughs> A oczywiście, że tak, bo jest to masaż wykonywany przed ramionami głównie. Ręce też tutaj są używane, dłonie, ale głównie właśnie przed ramionami, w rytmie muzyki, w kroku tanecznym. Także to ma właśnie powodować ten typowy relaks.
Jakie części ciała głównie po tym masażu będziemy czuć, że jesteśmy bardziej wypoczęci i zrelaksowani?
No przede wszystkim tam, gdzie największy jest problem z odkładaniem się stresu, czyli plecy, ale też łydki, uda, gdzie tam też ten stres się bardzo często odkłada. I ogólnie po masażu jest takie uczucie błogostanu, takiego odprężenia, relaksu, jakby się ściągnęło z pleców na przykład z 10 kilo. Człowiek czuje się dużo lżejszy.
Ile trwa taki masaż i czy są jakieś przeciwwskazania, czy w przypadku takiego relaksacyjnego masażu absolutnie każdy może sobie na niego pozwolić?
No oczywiście jak do zwykłego masażu przeciwwskazań jest dość sporo. Trwa on u nas akurat 70 minut, także no na pewno każdy zdąży się w tym czasie zrelaksować i odpłynąć w stan alfa.
Bywało tak, że panie zasypiały?
Tak, bardzo często tak bywa, ale to nie jest taki głęboki sen, tylko taki sen właśnie płytki, taki, gdzie kontakt z klientem jest, gdzie klient wszystko rozumie, czuje, pamięta, ale jest jakby przeniesiony w ogóle w zupełnie inne realia. No i to właśnie to jest tak zwany stan alfa.
W związku z tym, że na dworzu jest zimno, o czym wspomniałam na początku, domyślam się, że do tego masażu również wykorzystywane są specyficzne elementy w postaci olejków, które też mają rozgrzać to nasze ciało. I co to będzie w tym przypadku?
W tym przypadku jest to olej kokosowy, naturalny olej, który jest podgrzewany, jest ciepły, ciało jest nim polewane, który ma bardzo duże właściwości nawilżające, natłuszczające naszą skórę, więc idealnie nadaje się właśnie na tą porę roku.
Doskonale wiemy już, że masaże wpływają nie tylko na polepszenie naszego stanu zdrowia, ale przede wszystkim naszego samopoczucia i tak jest też w tym przypadku. W tym okresie świątecznym warto także pomyśleć o naszych najbliższych i może sprawić im taki nietypowy prezent i zaprosić ich właśnie na taki relaksacyjny masaż. My spotkamy się za 2 tygodnie i rozmawiać będziemy o fryzurach i kreacjach sylwestrowych. Serdecznie zapraszam. W związku z niewielką ilością zgłoszeń w konkursie Mój wygląd za 30 lat postanowiliśmy ułatwić Wam zadanie i zmieniamy zasady konkursu. Wystarczy polubić i udostępnić wpis na naszym fanpage'u i odpowiedzieć na pytanie, czym jest fotoodmładzanie. Współorganizatorem i fundatorem nagrody vouchera o wartości 100 zł jest Cofalnia Czasu.